Nagrywasz to?
Ja pan nagrywa.
Dobra. Jeszcze chwilę. Grupa baczność! Spocznij! Teraz na cześć nowo mianowanych kanonierów, kanonierek pierwszego stopnia wojskowego, czyli was, wystrzeli małe działo regimentowe, tak zwana brytyjska sześciofuntówka. Nasza armata chyba głośno nie bije, więc proszę o nic się nie bać.
Chyba.
Grupa baczność! Do salutu! Gadziny niedobre. Gotów! Jest gotów! Ładuj! Jest ładuj! Cel! Zepsuło się.
Pan zepsuł.
Ciekawe, czy to jest ta petarda.
Jest cel! Boże, jak ja tego nie lubię. Ognia! Nie działa. Ale urwał.
A mógł jeździć po.
Całość baczność! Teraz na cześć pana komendanta, naszej twierdzy, oczywiście was, waszych wakacji, urlopów, żeby trwały jak najdłużej i ciągnęły się nieskończenie. Powiedzcie tak szczerze, uczycie się?
Nie. Można tak powiedzieć.
No właśnie, myśl, wiedziałem, że tak powiecie. Na cześć pogody, żeby zawsze nam sprzyjała. No i na sam koniec skromnie, na moją cześć, chcę usłyszeć głośne, trzykrotne hip hip! Hip hip! Hip hip!
Hurra! Hurra! Hurra!
Co to miało być? Po zajęciach spocznij, wolno rozrabiać. Dziękuję.